Siemanko, ja jestem Blow i witam was w kolejnym odcinku testowania lifehacków z troom trooma. Pamiętajcie o złotej zasadzie tej serii, czyli sto tysięcy łapek w górę równa się kolejny odcinek. Także im szybciej wbijecie, tym szybciej będzie. Także może nie za szybko. I pamiętajcie, aby kliknąć ten czerwony magiczny guziczek tam pod spodem, jeżeli jeszcze tego nie robicie, ponieważ Juri mi powiedział, że jak będzie cztery przecinek osiem miliona subów, to on od razu się tatuuje to logo TikToka, że to nie ma problemu. No, także zróbcie to. Ja chcę zobaczyć, jak on tatuuje logo TikToka. Ja też wytatuuję, ale jak będzie pięć milionów. Trzymam cię za słowo. Także klikać czerwony magiczny guzik, ja już nie gadam i po prostu zaczynajmy z tym odcinkiem.
Tak.
Jesteście przygotowani na pierwszy lifehack? Mam nadzieję, że tak, bo ja nie, <laughs> ale lećmy.
Gorący omlet na śniadanie. Mmm, pycha.
Kocham ten trum-trumowy entuzjazm, po prostu pycha.
Pycha.
Czy istnieje rankiem coś lepszego? O nie, znów się przypalił. Szkoda go wyrzucać.
Ta lektorka nawet się nie stara, to jest takie mmm, mało, <laughs> spalił się. Ona ma po prostu wieczny dystans i luz do całego świata, no.
Więc kto umyje patelnię? Pełno na niej przypalonego jedzenia.
Wiesz, co musimy zrobić?
Co?
Przepalić jedzenie na patelnię.
Jurek, why? Why you do this? <laughs> Dobrze, nie lubię cię, stary, że takie lifehacki wybierasz.
I co teraz będzie?
Przypali się, tak?
Nie, teraz będzie...
Karol i czynności kulinarne!
Mmm, jajecznica bez masła.
Fantastycznie. Jeszcze?
No dawaj całość, nie. Jak już przepalamy, to przepalamy, co nie?
Szkoda jajek. Zadowoleni?
Zepsułeś patelnię, stary.
Dobrze. Mamy to, z czego chcieliśmy. Dobra, i co dalej? Czy jest jakieś wyjście?
Jest wyjście.
Dobrze, jest wyjście! Tylko jakie?
Zalej patelnię kolą i zostaw na chwilę.
Okej, nie wiem, czy takiego wyjścia się spodziewałem. Sprawdźmy, czy to uratuje moją patelnię, czy nie. Jak nie troom troom, to płacicie mi za patelnię.
Wiesz, co mi się wydaje?
Co?
Że jeżeli to zalać na przykład wodą, to będzie taki sam efekt.
A ja jeszcze nie wiem, jaki będzie efekt.
Napój przejdzie przez brud lepiej niż inne chemikalia.
No, tak, tak średnio jeszcze bym powiedział. Zobaczymy zaraz.
Wytrzyj suchą ścierką i patelnia będzie jak nowa.
Ja nie chcę ich na siłę krytykować, ale ona już wycierała patelnię, która była nowa. Mam pomysł. Dajmy troszeczkę fory Troom Troomowi i zostawmy to na dłuższą chwilę. Niech to tak poleży i pod koniec odcinka wrócimy i sprawdzimy, czy moja patelnia rzeczywiście będzie jak nowa, czy nie. Także daj znać w komentarzu, jak myślisz, czy będzie jak nowa, czy nie. Moim zdaniem nie, ale to sprawdzimy na końcu. Oje, drugi lifehack, super filmiku, dwanaście śmiesznych lifehacków, które naprawdę działają.
Naprawdę, naprawdę.
Naprawdę.
Wszyscy leworęczni mają wspólny problem.
No i co, Jurek, znalazłeś lifehack dla leworęcznych, a ja jestem praworęczny.
Stary, ja...
Po lifehacku, lecimy do kolejnego lifehacka.
Ja... Stój! Ja...
No dobra, Jurek, zrobimy, no słucham.
No, ja jestem leworęczny i mam taki problem, że trzymam...
Jaki gość znalazł lifehacka, żeby tylko pojawić się na odcinku, to jest Jurek, dobra.
Piszesz długopisem i cała ręka jest umazana.
Stary, to jest mój problem. Ja zawsze w szkole miałem całą rękę uwaloną długopisem. Wyglądałem jak debil. Wszyscy po prostu... Ja teraz słyszę Historię w podstawówce, że pan od angielskiego opowiada dzieciom, że Blowek miał pomazane ręce. To też jest dziwne, żeby gadać takie rzeczy ludziom, ale tak, no to, to akurat prawda, miałem zawsze pomazaną rękę od długopisu. Nie dlatego, że się sam pisałem, tylko po prostu jakoś to...
Dobrze, że twoja przyjaciółka to czyścioszka. Mogę pożyczyć rękawiczkę? Załóż gumową rękawiczkę na rękę.
Dobra, daj mi rękawiczkę, daj mi rękawiczkę, jestem ciekaw tego lifehacka. Okej, dobrze Jurek, że jesteś czyścioszkiem.
Odetnij nadmiar.
To nie mogłem tego zrobić nie zakładając tego wcześniej?
Nie wiem, stary. Palce tylko sobie nie, nie ten, nie odbij.
Właśnie uważajcie może na takie lifehacki, bo to, to jest gówno, a nie lifehack. <laughs> Kto to kuźwa wymyślił? Okej, i co dalej?
Rękawiczka nie powstrzyma cię od pisania i nie pobrudzisz się.
No powiem wam tak, no nie uwalicie się w ten sposób, więc naprawdę świetny lifehack i miałem krytykować, że no super, załóż rękawicę, ale ona przeszkadza w pisaniu. Czekajcie jeszcze.
Próbuj lewą.
Nie, nie będę próbował lewej, poczekaj.
No tak, patrz, patrz.
No ta, no mam, patrz, patrz, patrz.
No widzę, widzę, widzę.
No tak, to widzicie, macie brudne ręce, ale macie rękawiczkę, która was nie powstrzyma przed pisaniem i uchroni was przed brudnymi rękoma. Ja pierdzielę, troom troom, jesteście genialni.
Ale ten lifehack działa, stary.
Tak, działa. Lifehack zaliczony, gorąco polecam. Świetna sprawa. Wydaje mi się, że jak w szkole tak zrobicie, to pani nauczycielka po prostu wam pogratuluje <laughs> inteligencji. Dobra, idźmy do następnego lifehacka. jedenaście śmiesznych pranków i lifehacków z akademika. Pranków. Troom troom i pranki. Czy może być gorzej? Chyba już nie.
Czy akademikowy prysznic znowu się zepsuł? Jak mam teraz się wykąpać? Zapytaj porucznika.
Okej, uporządkujmy sobie wszystko w głowie. Laska nie może się umyć, ponieważ prysznic nie działa i wtedy ktoś jej podaje zza drzwi yy, napój.
To jest akademik, wiesz, tam wszyscy...
Nie, to nie, nie, to jest troom troom, po prostu to jest troom troom.
Stary, nie mieszkałeś w akademiku. Tam też takie rzeczy się dzieją.
Okej, no zobaczymy.
Musisz zrobić dziury w zwykłej plastikowej butelce. Idealnie zastąpi słuchawkę prysznicową. Dzięki, poruczniku. Czuję się, jakbym myła się na biwaku.
O nie, ktoś ukradł słuchawkę prysznicową. Co teraz? Dobra, y, sprawdzamy. Y, trzeba zrobić dziurki w, o Jezu, butelce. Okej. Powiem ci, że z odcinka na odcinek te lifehacki są coraz durniejsze. Ale czego się spodziewać po Troom Troomie, nie?
W sensie, to jest akurat mądry lifehack.
Stary, chyba powinniśmy zakończyć znajomość. Dobra, więc jak widzicie, wygląda to tak. I teraz trzeba przymontować elegancko to tutaj, więc Karol i czynności manualne! Zajebiście po prostu, super. Okej, teraz to, na co wszyscy czekaliśmy. Jak już mamy elegancko przymontowane, odpalamy wodę i sprawdzamy, jak to działa i czy działa.
Mm.
Okej.
Śmiga, rzeczywiście jak prysznic. Przyznam, troszeczkę źle to wykonałem, ale starałem się z całego serduszka. Także przymocowujemy tutaj, no i mamy. Nasza nowa trum-trumowa słuchawka prysznicowa. A lifehack oczywiście zaliczony. osiemnaście bananowych lifehacków i stamtąd weźmiemy naszego kolejnego lifehacka. Jestem ciekaw, czy bananowych na zasadzie, że będą związane z bananem, czy po prostu bananowe, że bananowe dzieciaki, bananowe życie. Chyba z bananami, tak? Czy że dla, dla bogatych dzieci.
Um,
Dobra, sprawdzamy.
oglądaj po prostu.
Ups, skórka od banana spadła mi na podłogę. Ale wstyd, to nic.
No daj tą skórkę od banana. Mam, rozumiem, że mam ją rzucić po prostu, tak jak tam.
Już ci daję.
Ups, skórka od banana nam spadła. Jakie jest rozwiązanie?
Weź skórkę od kolejnego banana.
Co? Czy to się dzieje naprawdę? Czy...
Tak.
Okej, ale może to jakoś rozwiąże nasz problem leżącej skórki od banana. Spadła ci skórka od banana? Rzuć kolejną skórkę od banana! Czy to jest prawdziwe życie?
Nie, stary, to jest sen. To jest koszmar po prostu twój.
Tak, tak.
Połóż na nich stopy i ślizgaj się po podłodze.
Co ja właśnie żem zobaczył? Co za chore gówno. Czekaj, dalej.
Będzie jeszcze fajniej z przyjaciółką. Czasami fajnie jest się powygłupiać.
Poza tym z jaką przyjaciółką, jeżeli to jest chłopak? Czy coś, coś mi się... Poczekaj.
Będzie jeszcze fajniej z przyjaciółką.
Że to jest, to jest chłopak. Pani lektorka nawet się nie stara, no.
To jak bycie dzieckiem.
Okej, sprawdźmy. Ja stary myślałem, że jak kąpałem się w kulkach w wannie, to było już dziecięce i głupie. Ale to, to jest w ogóle już inny poziom. Stopa na jednego banana, stopa na drugiego banana i... Ja pierdzielę. Rzeczywiście, to jak w bajkach. Stary, ja nigdy nie testowałem, bo zawsze, zawsze w bajkach oni się tak poślizgują na tych bananach i rzeczywiście można się ślizgać, ale to, co jest ciekawe, to to, że będziecie musieli później to posprzątać. Także lifehack niezaliczony, bo dalej to nie rozwiązało mojego problemu i dalej mam skórkę od banana na podłodze. Debilizm, po prostu, debilizm. Wyłącz tą kamerę, bo już mnie wkurza. Opanowałem swoje nerwy, bo odcinek trzeba zakończyć, także lifehack ostatni, piąty, chociaż jeszcze patelnia czeka. Jestem ciekaw, co tam się wydarzyło, ale dobra, ostatni, piąty lifehack. Yuri powiedział, że to jest jego ulubiony lifehack. Co to znaczy? Zobaczmy.
Czas na film. Obejrzę go z moim ulubionym arbuzowym popcornem.
No tak, oczywiście jak jest popcorn, to jest <laughs> ulubiony Yuriego lifehack. Ale jeszcze nie wiem, jaki jest arbuzowy popcorn, ale wydaje mi się, że po prostu wrzucą do arbuza popcorn i to będzie po prostu popcorn w arbuzie, ale oni to nazwą arbuzowy popcorn. Cofam, myliłem się, ten popcorn chyba nie jest normalnym popcornem, ponieważ jest jakiś czerwony. Także tym bardziej jestem ciekaw.
Odetnij wierzch dużego arbuza.
Arbuz, poproszę ciebie, halo.
Tam.
Okej, więc wycinamy naszego arbuzka. Wyłoś, kurno. Ty, pięknie mi wyszło.
Wyciągnij miąższ.
Okej, no to wycinamy miąższ.
Zrób popcorn w mikrofalówce.
To robimy popcorn.
Dodaj do niego czerwony barwnik spożywczy
Serio, jestem tak bardzo zawiedziony. Czyli ten kolor czerwony to jest po prostu barwnik spożywczy. Okej, dobra, pryskajmy tutaj. Nie wiem, stary, ja myślałem, że ten czerwony kolor to naprawdę będzie arbuzowy popcorn. Oni robią taki shit, ale czego mogłem się spodziewać po Troom Troomie?
i wsyp do arbuzowej miski.
Nice, nasz arbuzowy popcorn jest gotowy. Wow, po prostu wow. Ale jak smakuje? Słodko. No ten barwnik był słodki.
Naprawdę?
Tak, także lifehack zaliczony, tylko w sumie po co? Nie wiem, no może jak nie macie miski, to możecie to zrobić, ale teraz sprawdzamy lifehack, który najbardziej mnie ciekawi, czyli pierwszy. Dobrze, robimy zgodnie z poradami z Troom Trooma, czyli wylewamy już nasz napój o, i bierzemy na przykład papier toaletowy. I czy nasza patelnia rzeczywiście będzie jak nowa, czy nie? Uwaga. To co? Czy ta patelnia wygląda jak nowa?
Mm, nie.
Ale na pewno nie jest brudna, także lifehack zaliczony, ale z drugiej strony tak samo moglibyście to umyć wodą, a nie Coca-Colą. Także sami ocencie, czy to jest fajne, czy nie, ale jest to troom troom i ja wam za tego Troom Trooma bardzo dziękuję. Jeżeli chcecie więcej, to wiecie, co macie robić. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Także do zobaczenia, trzymajcie się i piona! Puu!